My things I see, where, in my mind's eyes. Zdaje mi się, że widzę, gdzie? Przed oczyma duszy mojej. Shakespeare. Słuchaj, dzieweczko! Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko, przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka nie zwróci w stronę oka? To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Ty żeś to w nocy? To ty, Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj po maleńku. Czasem usłyszy ma Niech sobie słyszy. Już nie ma ciebie. Już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś. Ach, ja się boję. Czego się boję. Jasieńka. Ach, to on. Lica, twoje oczki. Twoje, twoja biała sukienka, i sam ty, biały jak chusta. Zimny, jakie zimne dłonie, tutaj połóż tu na łonie. Przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie, weź mnie, ja umrę przy tobie, nie lubię świata, źle mnie w złych ludzi tłumie, płaczę, a oni szydzą, mówię, nikt nie rozumie, widzę, oni nie widzą wśród dnia przyjdź kiedy. To może we śnie? Nie, nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie mój jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa. Zuża błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach stój, jasieńku. Niech ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bieży za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na krzyk boleści skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze! Krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi. Jasio być musi przy swej karusi. On ją kochał za żywota. I ja to słyszę. I ja tak wierzę. Płaczę. I mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko! Krzyknie wśród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej, tworem gawiedzi, w głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna, duby, smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, Martwe nieznane znasz dla ludu. ludu. Widzisz świat w proszku, w ludu. każdej gwiazd i skierce. Nie znasz praw żywych. Nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce.